Witajcie widzowie! W pierwszym roku tworzenia Motopasji pokazałem wam japońskie Mini, czyli Suzuki Swifta czwartej generacji, którym jeździła wtedy moja mama. Wraz z przejściem na emeryturę zamieniła zwykłe jeden trzy na takiego białego Sporta, którego też już widzieliście w porównaniu trzech Swiftów, ale dzisiaj skupimy się wyłącznie na tym małym wariacie. Piąta generacja Swifta debiutowała w dwa tysiące dziesiątym roku i jak to na japoński mały samochód przystało, produkowana była przez nieco ponad sześć lat, w połowie przechodząc niewielki facelifting. Ten samochód pochodzi wprawdzie z pierwszej serii, jeszcze sprzed liftingu, ale ponieważ jest to wersja Sport, ma on sporo bardzo charakterystycznych tylko dla tej odmiany dodatków. Przejdźmy zatem do szczegółów. Mam nadzieję, że coś słyszycie przy tym nieszczęsnym wietrze. Zacznijmy od tyłu. Suzuki Swift w wersji Sport różni się bardzo znacząco od swojego zwykłego odpowiednika. Zaczynając od dachu, mamy tutaj taką dosyć dużą lotkę, która mocno odstaje od dachu, nadaje dynamiki temu samochodowi. Dodatkowo mamy przezroczysty klosz światła stop, fajnie to wygląda. Dalej mamy oczywiście napis, czerwony napis Sport pod słowem Suzuki i to już powinno nam wszystko powiedzieć, ale to nie wszystko, co zrobiło Suzuki, bo mamy też inne lampy niż w przypadku wersji ze słabszą jednostką napędową, z takim okrągłym elementem odpowiadającym za światła mijania. I to nadal nie wszystko, bo mamy tutaj taką formę dyfuzora u dołu zderzaka i dwie końcówki układu wydechowego. Swift niestety nie brzmi jakoś nadzwyczajnie dobrze, już mój Yaris z wydechem Ultera <laughs> brzmi, brzmi poważniej, chociaż ma ponad sto, no nie, blisko sto koni mniej. No i przechodzimy na bok. siedemnastocalowe felgi Suzuki, takie wieloramienne, one bardzo dobrze wyglądają, no i są wytrzymałe, chociaż niestety widać po nich, że już trochę krawężników zwiedziły, no ale auto nie jest nowe. Dalej nakładki progowe, te też ten samochód optycznie obniżają, zresztą popatrzcie na cały profil tego auta, ono wygląda bardzo, bardzo tak przysadziście, dynamicznie siedzi na tym asfalcie, na przednia felga również z większą, chłodzoną, wentylowaną tarczą. No i przód, przód, który też różni się w stosunku do zwykłego Swifta. Mamy reflektory ksenonowe z soczewkami, mamy takie pazury przy halogenach, no i atrapę, która może niektórym troszeczkę przywodzić na myśl, bo ja wiem, Audi może nawet, chociaż według mnie sam ten przód jest po prostu wyrazisty sam w sobie, bo to Suzuki jest po prostu sportowe i krzyczy to na każdym kroku. Oczywiście sylwetka, podobnie jak w przypadku czwartej generacji, zachowała troszeczkę takiego charakteru mini, na którym niewątpliwie wzorowano czwartą generację, ale Swift w piątej generacji nabrał swojego bardzo już charakteru indywidualnego.
Ten samochód jest oczywiście trzydrzwiowy, to jest dość <laughs> widoczne, ale były też sporty w wersji pięciodrzwiowej. Nie było za to Swiftów piątej generacji sportów sedanów, ale w ogóle takie były. Tyle, że nie w Europie. W porównaniu z poprzednikiem Suzuki ograniczyło ilość dostępnych jednostek napędowych. Mamy tylko dwa benzynowe i tylko jednego diesla. W tamtych czasach diesel to jeszcze była normalna rzecz w takim samochodzie. Miał on siedemdziesiąt pięć koni i współpracował z pięciobiegowym manualem. Podobna skrzynia była montowana do podstawowej benzyny, tysiąc dwieście cztery cylindry, aż dziewięćdziesiąt cztery konie, więc już całkiem nieźle jak na taki miejski samochodzik. Ale to ten silnik jest tym, którego należy poszukiwać. jeden sześć, sto trzydzieści sześć koni, sześciobiegowa, bardzo ciasno zestopniowana manualna skrzynia biegów. To wszystko w połączeniu z masą własną zaledwie tysiąc czterdzieści kilogramów sprawia, że ten samochód to mały zabijaka. Do setki rozpędza się w zaledwie osiem i pół sekundy, a ta wartość nie do końca oddaje właściwości dynamiczne, ponieważ wymaga aż dwukrotnego zmiany prze-, dwukrotnej zmiany przełożenia, zatem naprawdę mamy krótką skrzynię, bardzo, bardzo dynamiczny samochód. Wnętrze Suzuki Swifta piątej generacji to znowu ewolucja, a nie rewolucja. A trochę szkoda, bo o ile nadwozie jest bardzo atrakcyjne, bardzo ładne i poprawione w stosunku do poprzednika, o tyle wnętrze w tym samochodzie jest po prostu po japońsku nudne i tylko powiedziałbym tak o pół kroku przed tym, co oferuje chociażby Mitsubishi w modelu Colt. Zatem mamy dość dużo twardego, czarnego plastiku, który wydaje takie chroboczące dźwięki. No, ten jest jeszcze w miarę, natomiast to jest takie dosyć, wydaje się, że powinno się łatwo rysować. Z drugiej strony przy stu osiemdziesięciu tysiącach kilometrów całe to wnętrze trzyma się bardzo dobrze. Jakieś drobne ryski na drzwiczkach schowka są widoczne, poza tym całkiem nieźle. No i co najważniejsze, mamy tu bogate wyposażenie, ale do niego przejdziemy za chwilę. Bo zwróćmy uwagę na kilka rzeczy, które jednak różnią ten samochód od poprzednika. Mamy parę takich ożywiających dodatków, jak ta długa srebrna listwa, która ciągnie się przez całe drzwi, aż tu przed pasażera. Mamy srebrną obwódkę wlotów powietrza, mamy srebrne dodatki na sportowej kierownicy obszytej skórą, dwoma rodzajami skóry i przeszytego, przeszytej czerwoną nicią. Taka sama srebrna listwa ciągnie się też oczywiście na drzwiach kierowcy. No i prawie tyle, prawie, dlatego że mamy jeszcze czerwone napisy sport i czerwone przeszycia na cudownych kubełkowych fotelach. To zdecydowanie jedna z największych zalet tego samochodu. A czerwoną nitkę znajdziemy też jeszcze na mieszku drążka zmiany biegów, który ma takie też srebrne wykończenie. I zobaczcie, nietypowy rozpis biegów, bo wsteczny jest obok szóstki na dół. No chyba niewiele samochodów ma takie rozwiązania, raczej znajdziemy ten wsteczny koło jedynki albo koło dwójki ewentualnie w większości popularnych, znanych mnie przynajmniej samochodów.
Przejdźmy teraz do takiej kwestii ergonomicznej, która znowu jest rozwiązana typowo po japońsku. Mamy jedne, jedną manetkę, na której regulujemy światłami, drugą, na której regulujemy wycieraczkami. Mamy na kierownicy kontrolę tempomatu, kontrolę radia, kontrolę telefonu. Zatem to wszystko jest dość po japońsku, trochę jak w Subaru i też tak jak w niektórych modelach Subaru. Po lewej stronie mamy sterowanie kilkoma dodatkowymi funkcjami, wyłączaniem kontroli trakcji, wyłączaniem czujników parkowania. Swoją drogą ciekawe, czemu została tu zaślepka, zamiast zrobić po prostu dwa duże guziki. Włączanie halogenów i spryskiwaczy reflektorów, ponieważ mamy tu światła ksenonowe, one muszą być wyposażone w system czyszczenia. Wszystkie szyby elektryczne, no bo tylnych nie ma, zatem przednie szyby elektryczne. Tutaj ten panel jest całkowicie standardowy dla większości japońskich samochodów. Nie jest za to standardowy panel automatycznej klimatyzacji. Już sam fakt znalezienia takiego wyposażenia w Suzuki Swifcie sprzed dwunastu lat to jest całkiem niezła sprawa, bo na pewno nie był to zbyt często wybierany dodatek, ale sporty mają to do siebie, że są dość bogato wyposażone. Zwróćcie uwagę, mamy tutaj też bezkluczykowy dostęp. Radio, które oferuje nam możliwość połączenia telefonu przez Bluetooth. Zatem naprawdę jest nowocześnie. Jest też gniazdo U S B, żebyśmy mogli posłuchać naszej ulubionej muzyki i dwunastowoltowe gniazdo po prawej stronie. W ten sposób przejdźmy do schowków i tak mamy tu bardzo głęboką kieszeń, w którą w zasadzie możemy wrzucić cokolwiek, ale niestety nie ma tu żadnej gumy, więc będzie się nam to tłukło. No i jest to forma takiej trochę kieszeni, w której może nam wszystko się wymieszać, więc no może nie do końca praktyczna, ale jest. Kolejny okrągły schowek przed dźwignią zmiany biegów i taki sam jest też tutaj między siedzeniami. Kieszenie w drzwiach nie należą do jakichś bardzo dużych, ale też nie są małe, no i duża butelka wody na wcisk się tutaj zmieści, mała bez problemu. Przed pasażerem schowek, schowek raczej niewielki i taki też dość plastikowy, a w nim możliwość wyłączenia dezaktywacji poduszki powietrznej przedniej. No bo jak już wozimy dzieci, no to przy trzydrzwiowym samochodzie pakowanie ich do tyłu nie szczególnie należy do wygodnych rzeczy. Jak teraz popatrzymy na górę, właśnie na górę, na górę, mamy bardzo wysoki sufit, jak to w Suzuki, to też przyczynia się do zwiększenia przestronności tego samochodu i zwróćcie uwagę, mimo że jest to wersja sport, mamy normalną, jasną podsufitkę. Da się, da się. I dużo światła, bo mamy centralną lampkę typowo w stylu, w stylu japońskim i mamy dwie lampki tutaj z przodu. W słoneczniku znajdziemy wprawdzie zasłaniane lusterko, ale już do niego dodatkowego oświetlenia nie będzie. Co ważne, przed kierowcą też to lusterko się znajdzie, co tylko podkreśla taki może trochę kobiecy charakter modelu Swift.
Z przodu to tyle. Zobaczmy teraz jeszcze, a nie, przepraszam, jeszcze mamy tutaj schowek. Schowek taki u góry deski rozdzielczej, też bardzo praktyczna rzecz. Schowków nigdy za wiele. Na koniec rzućmy okiem na zegary wyskalowane do dwustu czterdziestu na godzinę. Nie miałem okazji być tym samochodem za naszą zachodnią granicą. Nie wiem, ile jest w stanie pojechać, ale powiem wam, że do stu czterdziestu rozpędza się jak totalny wariat. Wiatr daje tak bardzo w kość, że opuściłem szybę, żeby mieć trochę mniejszą powierzchnię tego wielkiego żagla, jakimi są, jakim są w tym przypadku przednie drzwi. Ilość miejsca w środku. Fotel kierowcy regulowany jest w dwóch płaszczyznach, na wysokość, na odległość. Kolumna kierownicza również w dwóch płaszczyznach. I to jest jeden z nielicznych samochodów, w których po pierwsze kierownicy nie daje maksymalnie na dół, po drugie fotela w tym segmencie nie daje maksymalnie do tyłu, a i tak mam prawidłową pozycję i jest tutaj bardzo wygodnie, jest dużo miejsca, nieco gorzej jest z tyłu. Wprawdzie podczas porównania trzech Swiftów, które prezentowałem Wam chyba już około dwóch lat temu, byłem już tutaj z tyłu i pokazywałem Wam, jak tu jest ciasno, ale teraz zobaczcie to trochę z innej perspektywy. No ja wjeżdżam sam sobie kolanami w siedzenie, mimo tego, że ono jest tutaj tak ujemnie wyprofilowane. No to zdecydowanie nie jest to komfortowa pozycja, nie byłoby to komfortowe, żeby jechać na dłuższą trasę tym samochodem. Zagłówki oczywiście się regulują, możemy sobie je wyjąć, ale ta górna pozycja zagłówka też nie jest zbyt wysoka. No i tutaj ten dach już opada. Wprawdzie ja nie dotykam, mam tutaj jeszcze dwa palce wolnej przestrzeni nad głową, około trzech czterech centymetrów, ale no jest odczuwalne to, że ten dach spada. Na szczęście pozycja tej tylnej kanapy jest tak rozwiązana, że na przykład w przeciwieństwie na przykład do Yarisa najnowszego albo Mazdy nie mam poczucia, że jestem w klatce. Mam idealnie głowę na wysokości szyby, widzę, co się dzieje za oknem, więc poczucia klaustrofobii wbrew temu obniżającemu się dachu nie ma. Na pewno wpływa na to też ta jasna podsufitka, co już Wam mówiłem z przodu. Kwestia wyposażenia? Kompletny brak czegokolwiek. Mamy maleńkie dosłownie tutaj kieszonki, wprawdzie butelka do tego wejdzie, ale nic poza tym. Twarde półeczki pod łokieć i tyle. Nic więcej. Żadnych gniazd U S B, żadnych schowków. No jest tylko na fotelu pasażera kieszonka. A poza tym pasażerowie z tyłu tutaj są zbędni. To jest wersja sport. Trzecie podejście do nagrania bagażnika, bo wiatr nie daje za wygraną. Około dekadę temu nikt nie spodziewał się po samochodzie w segmencie B bagażnika trzystulitrowego. I pod tym względem Swift nas nie zawiedzie, bo tego bagażnika ma tylko dwieście jedenaście litrów. Powiększyć go można składając niedzielone oparcie tylnej kanapy, niedzielone oparcie tylnej kanapy w jednym i w drugim miejscu je zwalniając i po prostu popychając do przodu.
To sprawia, że pojawia się nam drugi próg załadunkowy. Pierwszy mamy tutaj i jest on bardzo wysoki, wyższy od mojego plecaka. Zróbmy sobie może szeroki kąt. A drugi stanowi właśnie ta część, na której w tej chwili widzicie cień telefonu. Na pewno nie przysłuża się to praktyczności, ale i dziewięćset litrów nie zachęca do tego, żeby tym samochodem wozić nie wiadomo co. Po liftingu pojawiła się druga podłoga, możliwość zawieszenia drugiej podłogi właśnie tak, żeby zniwelować tą część i żeby zniwelować część tego ogromnego progu załadunkowego, który sięga do połowy praktycznie mojego przedramienia. Pojawiły się też wieszaki do tylnej półki, która w tej chwili po prostu sobie tak zwisa i żeby się jej pozbyć, musimy ją całkiem wypiąć. I wtedy dopiero mamy, powiedzmy, że w miarę dostęp do bagażnika. Otwór sam w sobie jest niewielki, próg jest bardzo wysoki. Na pewno nie jest to samochód do przewożenia jakichś nadzwyczajnych ładunków. Bezdyskusyjnie największym plusem tego samochodu jest jego stutrzydziestosześciokonny silnik jeden sześć, który umili tak samo podróż po mieście, jak i dłuższą trasę. Niestety w dłuższej trasie w kość może się nam dać trochę za sztywne zawieszenie i bardzo niskoprofilowe opony. Z drugiej strony sport powstał jednak głównie do tego, żeby jeździć nim szybko po zakrętach, w tym sprawdza się doskonale, a pomagają w tym też te kapitalne kubełkowe fotele Suzuki. Niestety, poza tymi fotelami i kierownicą, które mają czerwone, atrakcyjne przeszycie, reszta wnętrza jest raczej zwyczajna, taka jak w każdym innym modelu. Mimo wszystko jednak można powiedzieć, że Swift design ma dość nowoczesny i całkiem przyjemny dla oka. Szkoda tylko, że przy tym wszystkim, zwłaszcza z tyłu, jest samochodem bardzo ciasnym i ma bardzo malutki bagażnik. Generalnie Swift piątej generacji to typowy Japończyk, zatem bardzo niezawodny, ale też i niestety lubiący się z korozją. Zaczynamy testem Kamila. Fotel, jak to po japońsku, momentalnie jest na dole, bardzo szybko opiera się o tylną kanapę. Jest kubełkowy, ale co ciekawe, nie robi się próg pomiędzy siedziskiem i oparciem. No, w cienkiej koszuli można by się w nim wyspać. W kurtce na pewno by tak łatwo i tak wygodnie nie było, więc warunkowo, ale jednak zaliczamy, bo zaskoczeniem jest to, że jak na sportowy fotel mamy tutaj przestrzeń pomiędzy, przestrzeń pomiędzy, e, siedziskiem i oparciem równą, płaską. Ruszamy na wrażenia z jazdy. Wolno ssący silnik o mocy stu trzydziestu sześciu koni mechanicznych. To jest dokładnie tyle, ile nam potrzeba, żeby cieszyć się jazdą, żeby bezpiecznie móc wyprzedzić, bezpiecznie przyspieszyć, a jednocześnie nie narażać się na jakieś niewiarygodnie wysokie prędkości, bo oczywiście to się wiąże z kosztami i możliwością utraty prawa jazdy, a tego byśmy nie chcieli.
Za, za tym silnikiem troszeczkę nie nadąża skrzynia biegów. Jej drogi prowadzenia są dosyć długie, a precyzja umiarkowana, a jak na japońskie standardy to bym powiedział, że wręcz niska. Z drugiej strony jest to samochód z produkcji węgierskiej i co warto zaznaczyć i wręcz należy podkreślić, w przeciwieństwie do swojego poprzednika, w Swifcie piątej generacji uporano się z problemami z synchronizatorami, które trapiły węgierskie Swifty czwartej generacji. Posłuchajcie, jak to fajnie gada, jak on się rozpędza, jak nabiera tej prędkości obrotowej. Tutaj mamy seryjny układ wydechowy, dwie końcówki w zasadzie więcej dodają wyglądu niż dźwięku, ale i tak jak zapędzimy ten samochód w te obroty typu pięć sześć tysięcy, a on do siedmiu i pół tysiąca się kręci, po prostu typowy japoński silnik. To jest duża radość dla ucha również, nawet przy tym seryjnym wydechu. Wszystko to sprawia, że oczywiście możemy obawiać się troszeczkę o zużycie paliwa, ale nic bardziej mylnego, Swift Sport sto trzydzieści sześć koni średnio zadowala się bardzo zbliżonymi wartościami zużycia paliwa do mojego jednolitrowego Yarisa. Jednak przy niewielkiej masie tego samochodu mamy tutaj bardzo dużo mocy i nie musimy po prostu wykorzystywać tego silnika na sto procent, żeby sobie spokojnie po mieście się przemieszczać. Dzięki czemu zużycie po mieście na poziomie do ośmiu litrów jest nie jak najbardziej realne, jest po prostu oczywiste, a po trasie okolice szóstki również nie stanowią problemu do osiągnięcia. Oczywiście pod warunkiem, że nie będziemy korzystali z maksimum tej mocy, bo jeżeli byśmy chcieli wybrać się tym samochodem na jakiś track day, do czego zawieszenie z pewnością predysponuje, no to wtedy to spalanie będzie większe, ale nie mówimy tu o jeździe jakiejś półwyczynowej, która jest nastawiona na jakieś bicie rekordów amatorskich obiektów sportowych. Oczywiście cały czas mówimy o obiektach zamkniętych, tylko o samochodzie do jazdy na co dzień i w tym względzie na takiej krętej drodze, na jakiej w tej chwili jadę, to ten samochód ani dużo nie spali, a da zdecydowanie dużo frajdy z jazdy, bo zawieszenie w połączeniu z tymi siedemnastocalowymi kołami na dość niskoprofilowych oponach przykleja tego stutrzydziestokonnego Swifta. Teraz mamy małą hopkę. O, bardzo, bardzo precyzyjnie, żadnego szarpnięcia tyłem, żadnego próbowania gdzieś tam uciekania nadsterownego. Bardzo, bardzo fajnie się ten samochód prowadzi. Oczywiście jak każdy samochód cywilny w ciasnym zakręcie, półnawrocie będzie wykazywał tendencję do podsterowności, bo to nie jest samochód wyczynowy, to jest samochód drogowy, cywilny, ale ta podsterowność to też nie będzie podsterowność właśnie na przykład mojego Yarisa, który jest typowym samochodem na zakupy, tylko jednak jest to już samochód, który tej frajdy z jazdy ma dostarczyć i on podąża bardzo precyzyjnie za ruchami kierownicy, nawet właśnie w takich ciaśniejszych zakrętach. No i przy tej skrzyni biegów, która ma bardzo ciasne przełożenia, jest bardzo chętny do wkręcania się na obroty i już bieg, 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 jak widzieliście zresztą przed chwilą przy ruszaniu, naprawdę dużo, dużo przyjemności. Ale jest to miejski samochód, a w mieście trzeba też czasami zaparkować. I pod tym względem Swift nas również nie zawiedzie, dlatego że układ kierowniczy ma dość duży skręt, przez co parkowanie tym samochodem nie nastręcza szczególnych trudności. Może troszeczkę gorzej jest do tyłu, bo wprawdzie mamy bardzo duże lusterka wsteczne, ale mamy też mocno podcięte tylne szyby, więc ten tylny słupek C jest chyba szerszy nawet niż w Golfie. Na szczęście ten nasz konkretny egzemplarz ma czujniki parkowania z tyłu, więc z tym parkowaniem nie ma też problemu. I popatrzcie, dwójeczka, wysokie obroty. Wyjechaliśmy z terenu zabudowanego właśnie. Fantastyczne to przyspieszenie i ten dźwięk powyżej sześciu tysięcy obrotów. Naprawdę to jest właśnie banan na twarzy. To jest właśnie powód, dla którego warto kupić hot wersję zwykłego miejskiego samochodu, bo tego nie da nam żaden, nawet o tej mocy, samochód większej klasy, bo po prostu będzie cięższy, będzie większy, będzie bardziej kolumbryniasty, nie będzie takim go-kartem na, na kołach. Po prostu ten Swift Sport to jest go-kart na kołach, to jest świetne określenie, naprawdę fantastyczny samochód. Ciężko mi tu skupić się na innych aspektach tego auta niż frajda z jazdy, dlatego że ta frajda z jazdy jest podstawowym powodem do zakupu tego typu samochodu. Dobrze, to już się nie rozpędzajmy, trzymajmy się tej pięćdziesiątki. Naprawdę tutaj bardzo szybko można miejskie prędkości przekroczyć. Kończmy pomalutku te wrażenia z jazdy, żeby też nie przegadywać tego testu, a zakończmy je usterkowością. Mamy ten samochód, no gdzieś już ponad dwa lata, chyba około trzech lat ten samochód jest już w mojej rodzinie. Pokonaliśmy nim około trzydziestu tysięcy kilometrów i w tym czasie doszło do jednej awarii. Do awarii alternatora, co jest ponoć typowe dla tych silników jeden sześć. Naprawa alternatora nie stanowiła jakiegoś szczególnie dużego wyzwania, ponieważ alternator też nie padł całkowicie, po prostu nie doładowywał, był już u kra-, u kresu swojej wytrzymałości, został wymieniony, jest z tym teraz święty spokój, jest na to gwarancja, można jeździć dalej. Kolejna minimalna usterka, w zasadzie niedogodność, jaka się pojawiła i ostatnia jednocześnie, to przepalone diody w podświetleniu zegarów. Zegary mają podświetlenie diodowe L E D, białe, bardzo ładnie w nocy wyglądające i niestety przepaliły się, przepaliło się chyba cztery czy pięć diod, a jest ich tu kilkanaście i nie świeciła znaczna część prędkościomierza, dopiero od stu dwudziestu było widać, ile się jedzie i przepaliła się wskazówka obrotomierza, jeśli dobrze pamiętam, w sensie dioda odpowiedzialna za podświetlenie wskazówki obrotomierza. Wszystko to dowolny w okolicy waszej zakład elektroniczny jest w stanie wymienić, przelutować. Nie są to duże koszty, nie jest to problem, żeby to rozebrać. Naprawdę każdy, kto ma odrobinę smykałki, kto znajdzie sobie na YouTubie, jak się rozbiera ten daszek, to wszystko jest w stanie dostać się do tych zegarów momentalnie. A jeśli mamy jeszcze precyzyjną lutownicę i odrobinę takiej zajawki na takie elektroniczne dłubanie, to sami w jedno popołudnie naprawimy sobie, wymienimy te diody i nie będzie to stanowiło żadnego problemu. Poza tym, czy coś się działo? Absolutnie nic. Wymieniać olej raz na dziesięć tysięcy bądź raz w roku, sprawdzić hamulce, przeglądnąć ogólnie samochód i jeździć. Takie są samochody japońskie. Suzuki Swift piątej generacji to typowy Japończyk, skrojony pod klienta w Europie. Oferuje dużo miejsca w środku, tak bardzo lubiane przez nas bogate wyposażenie, a na dodatek w takiej jak ta wersji Sport ogromne wrażenia z jazdy. Samochód idealny. Każdy miejski samochód powinien być właśnie taki jak on. Żeby tylko rdza go tak bardzo nie lubiła. A jakie jest wasze zdanie na temat takich małych wariatów? Napiszcie o tym w komentarzu, pamiętajcie o kciukach w górę, o subskrybowaniu Motopasji Kamila i do zobaczenia w kolejnym teście.